Now you're gonna want to grab the like palm up. Otherwise, if you go like that, could
Witam, tu Japan z LegionPL Battlefield i w dzisiejszym odcinku Środków Bojowych w grze Battlefield cztery zajmiemy się krótkim omówieniem rodziny karabinków M szesnaście, a mianowicie M cztery oraz M szesnaście A cztery. Historia karabinka M szesnaście sięga aż połowy lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Wtedy amerykańska firma Armalite stworzyła pierwszy prototyp kultowego dziś M szesnaście o nazwie kodowej A R dziesięć. M szesnaście, jak większość nowych rozwiązań i konstrukcji, borykał się z początku z licznymi problemami natury technicznej i funkcjonalności. Swój debiut na polu walki karabin miał bardzo szybko, bo już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku pierwsza partia tej broni trafiła do żołnierzy walczących w Wietnamie, gdzie miały zastąpić sprawdzone, ale już wysłużone karabinki M jeden oraz M dwa. Do tej pory wyprodukowano około ośmiu milionów sztuk M szesnaście, które służą w wielu armiach świata. Konstrukcja M szesnaście oparta jest na wykorzystaniu energii gazów prochowych, które oddziałują bezpośrednio na suwadło, gdyż w broni tej nie znajdziemy tłoka gazowego, jak na przykład w A K czterdzieści siedem. Broń ta strzela standardowymi pociskami NATO pięć przecinek pięćdziesiąt sześć milimetra i zasilany jest z dwurzędowych magazynków o pojemności trzydziestu naboi. W grze Battlefield cztery wiernie odwzorowano możliwości tej broni z zachowaniem jej rzeczywistych parametrów i statystyk. Cecha szczególna M szesnaście A cztery i M cztery jest to prowadzenie ognia tylko i wyłącznie pojedynczo bądź seriami po trzy pociski, co sprawia, że broń kiepsko nadaje się do bezpośrednich starć na krótkim dystansie, ale jest niezastąpiona na średnim i dalekim, gdzie miażdży wrogów z niesamowitą siłą i skutecznością. Statystyki to szybkostrzelność M szesnaście A cztery to osiemset pocisków na minutę przy prędkości wylotowej pocisku sześćset pięćdziesiąt metrów na sekundę. Obrażenia maksymalne tej broni to dwadzieścia pięć, minimalne zaś to osiemnaście. Czas przeładowania jest jeden z najlepszych w grze, jest bardzo szybki, to jest jeden i osiem dziesiątych sekundy. Przy, natomiast przy pustym magazynku to tylko dwa przecinek trzydzieści siedem setnych sekundy, czyli bardzo, bardzo szybko. Odrzut pionowy to zero przecinek dwadzieścia osiem, więc symboliczny i używanie tutaj hamulca wylotowego moim zdaniem całkowicie się mija z celem. Natomiast jeśli chodzi o odrzut w poziomie, to w lewo zero przecinek jeden punkta, w prawo zero przecinek cztery, więc od biedy faktycznie można zastosować kompensator, żeby ten odrzut poziomy zredukować. Współczynnik pierwszego odrzutu czyli inaczej współczynnik odrzutu pierwszego strzału wynosi dwa przecinek pięć i tutaj obowiązkowo stosujemy chwyt pochylony, gdyż będziemy strzelać seriami, a chwyt pochylony ma wpływ właśnie na ograniczenie tego współczynnika pierwszego odrzutu pierwszego strzału, dlatego uważam, że jest tutaj ten chwyt pochylony obligatoryjny.
Nie wiem jak ty, ale
Standardowo laser i dowolny celownik wedle uznania. Rozrzut pocisków bez ruchu to z przycelowania zero przecinek dwa punkta, natomiast z biodra trzy. Natomiast w ruchu z przycelowania to jest dokładnie jeden punkt, natomiast z biodra w ruchu to trzy przecinek pięć dziesiątych punktu. Jeśli chodzi o M cztery, to karabinek ten powstał w latach dziewięćdziesiątych jako odpowiedź na zapotrzebowania dla jednostek specjalnych amerykańskiej armii. Skrócono w nim lufę oraz zastosowano kolbę składaną zamiast stałej, aby ograniczyć rozmiary oraz masę. Broń strzela takimi samymi pociskami z takich samych magazynków, ma bardzo zbliżone parametry.
sezon się
Jest niezwykle popularna nie tylko wśród żołnierzy Special Forces, ale i zwykłych frontowców.
tylko śluna
Co do statystyk, są zbliżone jak w M szesnaście A cztery, za wyjątkiem obrażeń minimalnych, to jest zamiast osiemnastu jest piętnaście i cztery. Prędkość wylotowa pocisku jest mniejsza o siedemdziesiąt metrów na sekundę. Posiew z przycelowania w bezruchu jest większy o zero przecinek jedna dziesiątą. Natomiast z biodra, z biodra mniejszy jest i wynosi dwa zamiast trzech, jak w przypadku M szesnaście A cztery. Są jeszcze inne różnice dotyczące posiewu, odsyłam Was do statystyk, są strasznie detale, niuanse. Te bronie są naprawdę do siebie zbliżone, jeśli chodzi o parametry. Oby, obydwie są tak samo skuteczne na średnim i dalekim dystansie, natomiast są bardzo trudne do opanowania i do użycia, gdyż wymagają sporo umiejętności i na pewno dużo treningu. Dlatego być może wielu osobom wydają się one zbyt trudne bądź mało skuteczne i na pewno się na nie przez to nie zdecydują. Natomiast po odpowiednim treningu uważam, że stają się jednymi z najmocniejszych w grze, jeśli nie najmocniejszymi. Dlatego zachęcam do trenowania i używania tych karabinków, bo są naprawdę, naprawdę świetne. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na polu walki. Hua!
Koniec rundy.
A teraz krótki test praktyczny z wykorzystaniem M szesnaście A cztery na poligonie. Pokażę tutaj, w jaki sposób powinno się strzelać z tego karabinu. Wszystko to, co tu pokażę, jest analogiczne do karabinku M cztery. Mianowicie strzelając z przycelowania staramy się unikać gwałtownych i szybkich serii, mianowicie takich. Karabin strzela wtedy jak full auto, natomiast skupienie może nie jest najgorsze, natomiast dalekie jest od idealnego. Ten karabin jest świetny na średni i daleki dystans, ale jeżeli strzelamy właśnie w taki sposób, jaki teraz zademonstruję. Krótkie serie, które wykonujemy z rozwagą i spokojem.
Jak widać, różnica jest kolosalna. Tak właśnie powinniśmy strzelać z tych karabinków. Natomiast jeśli chodzi o strzelanie z biodra, sami zobaczcie. Strzał z biodra, jak widać, jest bardzo dobry, skupienie jest jednym z lepszych, jeśli chodzi o karabiny szturmowe.